Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie z leśnej osady. Jesień w osadzie już na całego. Liście pomału żółkną, no i pogoda taka już jesienna. Dzisiaj przewodnim tematem będą grzyby i grzybobranie. Jak co roku robię zapasy na kolejny rok. I właśnie miałem ten film nagrywać później, no ale chyba grzyby do tego mnie zmusiły, że jednak teraz nagrywam ten film. Ja ostatnio tak sam do siebie się śmieję, no to trochę może dziwne, że sam do siebie się śmieję, ale śmieję się, że ja nie muszę szukać grzybów, to grzyby szukają mnie. Dlaczego? Dlatego, że gdzie nie pójdę w naszej leśnej osadzie, już nawet nie muszę wchodzić gdzieś tam głęboko w las, ale tutaj w okolicy naszych młodników brzozowych, tutaj koło naszego dęba w leśnym spa, po prostu rosną grzyby. I tak samo było w tym przypadku. No jak widzicie, nawet tutaj przechodząc, jeszcze tutaj nie zerkałem, piękne dwa małe prawdziwki. O, pięknie tutaj. Jeszcze patrzę, czy jakieś nie ma. Tutaj powyżej mamy strefę spa. Od razu je weźmiemy, ale piękne, idealne byłyby do zamarynowania. Ale to później o tym porozmawiamy. Ohoho! O tym później porozmawiamy, co ja z takimi grzybkami robię. No i sami widzicie, no po prostu idąc, rozmawiając z wami, tutaj nagrywając film, od razu znalazłem jakieś tam cztery małe grzybki. Od razu je... Mm, op. No i oczywiście jak co roku mówię, że różne są. O, te są niestety, widzicie, całe robaczywe. Jak co roku mówię o tym, że są różne szkoły. Niektórzy wyrywają z grzybni grzyby, niektórzy obcinają i zostawiają nogę. Ja jestem z tych, co różnie robią. <laughs> Nie mam zasady jakiejś głębokiej, ale częściej wyrywam i dopiero te okrajki wyrzucam. Nie wiem, jakoś takie mam przekonanie, że w ten sposób jest troszkę lepiej dla tej grzybni. Choć myślę, że samo uszkodzenie grzybni już dla niej jest jakimś obciążeniem. Idziemy dalej. To jest tylko przedsmak tego, co zaraz Wam pokażę. Idziemy teraz przez strefę spa. No, dzisiaj taka pogoda, jak widzicie, saunowa, jak to ostatnio mówimy. Idziemy sobie tutaj za strefę spa. No i tutaj już Wam pokazuję, co się wydarzyło. No przechodziłem tutaj, bo czasami tutaj przychodzę, żeby zobaczyć, czy jakieś śmieci, śmieci się nie walają, bo czasami nam lisy tutaj wynoszą śmieci, więc sobie idę po prostu spacerkiem, idę. No i znalazłem jednego, drugiego, no i idę dalej. Mówię, dobra, no to jak mi grzyby już prowadzicie w las, no to idę dalej. No i patrzcie, tutaj w obrębie naszej strefy spa znalazłem oto taką gromadkę, a tutaj patrzę, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tam szósty. I mówię sam do siebie, nie, no to chyba trzeba zacząć nagrywać film o grzybobraniu dwa tysiące dwudziestego piątego w leśnej osadzie i okolicy. Także ja się zabieram za okraw- okrawanie tych grzybków. Yy, I co? No później Miłosz może wróci z przedszkola, to pójdziemy troszkę w las, chociaż jest bardzo ciemno.
Nie lubię w taką pogodę chodzić, bo lubię, jak jest słoneczko, jest jasno, łatwiej te grzyby gdzieś tam dostrzec, bo tak jak widzicie tutaj one idealnie praktycznie zlewają się z tymi liśćmi, które tutaj leżą. No więc nogi są białe, tutaj mamy żółty kapelusz przeważnie pod spodem, gąbeczkę, ale no, widzicie, no, wzrok mam jeszcze dobry, więc je dostrzegłem. Oczywiście to nie są pierwsze grzyby, które już w tym roku znalazłem. Znaleźliśmy razem z Miłoszem już troszkę tych grzybów, trochę już zamroziliśmy, trochę już się suszy, więc generalnie mm, nasze zapasy pomału gdzieś tam rosną w sile. Udało się nam też znaleźć kanię, zjedliśmy tą kanię, była bardzo dobra, przepyszna wręcz bym powiedział. I, e, i już mam jakieś, no, już mam jakieś zapasy, jestem zadowolony. Noga niestety robaczywa, właśnie jest dość ciepło, dlatego te nogi są dość mocno robaczywe, ale jak są takie delikatnie pogryzione, to je daję do suszenia, a te, które nadają się do mrożenia, czyli praktycznie te, które nie mają żadnych robaczywych dziurek po robakach, no to, to je właśnie mrożę. Na razie nic nie marynuję, nie mam na to czasu, ale mam nadzieję, że w tym roku mi się uda, bo cały czas to odkładam. Cały czas odkładam marynowanie, a chciałbym sobie zamarynować trochę grzybków, chociaż właśnie marynowany, marynowanie jest najcięższe z tego wszystkiego. Także jakby ktoś chciał sobie poodpoczywać w strefie spa, a przy okazji pozbierać sobie troszkę grzybków, to nie ma takiego problemu. Przyjemne z pożytecznym. Można od razu wrzucić sobie na grilla, ugrillować. Tak jest. Także codziennie tutaj coś znajduję i codziennie teraz właśnie będę się starał chodzić na takie spacery do lasu, żeby przynosić chociaż taki jeden koszyk grzybów, bo ja lubię sobie tak małą łyżeczką systematycznie zbierać te grzyby, bo później jak tych grzybów jest pełno, uzbieramy jeden raz dużo, to później pół dnia siedzimy nad tymi grzybami i po prostu mm, męczymy, żeby je obrać, przygotować do mrożenia czy tam do suszenia, więc ja wolę małą łyżeczką pomalutku, jak są, to każdy sobie gdzieś tam uzbiera. Przejdziemy się jeszcze tam do tego młodnika brzozowego, ponieważ ostatnio tam znalazłem troszkę kozaczków, czyli koźlarzy. No i tam właśnie często co roku rosną te kozaki, więc idziemy tutaj na dół koło hamaku. W zasadzie to można na hamaku się bujać i zbierać sobie grzyby. Już prawie jestem, ale mgła, no pięknie, pogoda jest <laughs> typowo jesienna. Ja sobie odpowiednich butów nie ubrałem, ale dobra, nie ma wysokiej trawy, jest trochę rosy. Szukamy. Mogą być takie małe.
O, jest jakiś, proszę bardzo. Tam są muchomorki. Piękne, a tutaj mamy koźlarza. Proszę Państwa, o. No, chyba coś z niego będzie. Będzie. Mokry, ale ten. No właśnie koźlarze mają ten problem, że ta gąbka strasznie moknie. I jak ona tak, o, to nie. To nie jest. Moknie i no, później to ciężko schnie. O, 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 o. Kurczę. Koźlarz. Myślałem, że prawdziwe, jak tutaj nigdy prawdziwka nie znalazłem, to bym się troszkę zdziwił. Tu nie ma za bardzo symbiozy. A też do suszenia będzie super. Patrzymy. W tych paprociach nieraz znajdowałem bardzo dużo koźlarzy. Ale teraz się tam nie zapuszczam. Ja generalnie jestem zwolennikiem takich małych, młodych grzybów. Starych, takich wielkich, no to tylko żeby tak zrobić zdjęcie, gdzieś tam dzieciom pokazać. Ale ja osobiście nie lubię tych starych grzybów. <laughs> Oczywiście <laughs> no, myślę, że większość osób lubi, o, koźlarz, lubi mm, zbierać te młode grzyby. Choć znam też takich ludzi, którzy wolą takie duże. Ale ja lubię właśnie takie, o. Takie są najlepsze. A tam, przepraszam bardzo, co to za rodzinka? Tutaj jakaś utrącona. Ciekawe, co tu się stało. Chyba patyk spadł? Chyba tak. To dziwne by to było. Jeden, dwa, albo ślimaki prze, przejadły, przegryzły, ale jest dobry. Okej. Ciach. Ciach. No już prawie cały koszyk koło domu. Fantastycznie, to uwielbiam. Jak rosną grzyby, to jest po prostu sama radość. Nie trzeba nigdzie daleko chodzić, tylko koło domu człowiek sobie znajdzie i zadowolony. Dobra, chyba tutaj wszystko. Witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj niestety dość mocno się rozpadało wieczorem, więc z Miłoszem nie ruszyliśmy na podbój lasu. No a dzisiaj od rana padało, bo myślałem tak sobie, a może z rana, bo tak lubimy czasami z rana sobie skoczyć i obejść jeszcze przed przedszkolem, ale niestety też padało, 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 aż w końcu przestało. Godzina dwunasta właśnie przestaje padać. Znaczy jeszcze coś tam kapie, ale już mniej. I yy, to jest tak, jak padało, to znaczy, że grzybiarzy było mniej w lesie. Chociaż są takie osoby, które chodzą w deszczu, bo wtedy wiedzą, że coś znajdą, że nie jest wydeptane. Ale tutaj raczej w tych lasach, w których ja chodzę, to rzadziej się zdarza, że ktoś w deszczu chodzi, więc zaczyna. Ja mam przestrzeń teraz właśnie, żeby sobie wyskoczyć na taki spacerek i właśnie to uczynię. Idę tutaj teraz, patrzę w miejsce, gdzie często rosną prawdziwki. No i coś może dzisiaj zbierzemy. Wczoraj właśnie to, co wczoraj znalazłem, to już e, pokroiłem, wrzuciłem do zamrażarki, do suszenia, ale później Wam to pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Dobra, to szukamy.
Tutaj <laughs> muchomory. Piękne. Aha, ja to bym kanię znalazł chętnie. Jakąś ładną. O, widzę kozaczka. Jest kozaczek tam. Piękny czy nie piękny? Piękny. Czyli pierwszego grzybka już mamy. Patrzcie, jaki tu wielki pociec. Ale jego nie zabieram. Nie lubię takich starych grzybów, więc zostaję w lesie. Jest i mój odwieczny przyjaciel tych lasów, salamandra plamista. Piękna. Najpiękniejsza jaszczurka, jaką w życiu widziałem. Mamy pierwsze prawdziwki. Kolejny tutaj. Trzeba uważać, żeby nie podeptać. Także jak znajdziemy, to patrzymy w koło, czy gdzieś jeszcze nie ma. I mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj dwa, tutaj jeden i tam dalej jeden. Ładne. Mhm. Coraz ładniejsze te grzyby. O, ten jednak nie taki ładny, pusty troszkę w środku, zjedzony. Ale może główki będą jeszcze. O, ten całkowicie zjedzony, więc troszkę <laughs> się, że tak powiem, zapędziłem z tym, że ładne. Patrzcie, dwie salamandry obok siebie, ale tutaj jest ich pełno. Piękne. Kolejne takie dwa malutkie znalezione. O, ale widzicie, patrzcie, co tu się dzieje. Dziura. No, ale na szczęście tylko nogi są tak zjedzone. Zobaczmy, jak tutaj reszta. No, tutaj dość, dość fajnie. No, jest kilka dziurek, ale to spokojnie może być nawet do suszenia. Zobaczymy tutaj tą nogę. No i patrzcie, co tu się dzieje. No, ale dalsza część już dobra. Okej. Zasłonimy grzybnię, żeby nie było jej zimno. Idziemy dalej. Mamy kolejnego. O, kolejne dwa. Widzicie, czasami jeszcze warto się rozglądnąć tutaj. Kolejne dwa, ale dzisiaj są takie pojedyncze, nie? Że nie ma e, takich rodzinek. Ostatnio jak byłem, tego akurat nie nagrywałem, bo taki spontan był, więc mm, były takie rodzinki duże, skupiska, a teraz są pojedyncze. O, dwa, ale dalej od ciebie. Wcześniej to było tak z pięć obok siebie. No ale najważniejsze jest to, że są grzyby, bo czasami jest taka jesień, że chodzimy po lasach, a grzybów nie ma. I tak człowiek chodzi tylko na takie spacerki. A tak to to już jakieś piętnaście minut i z pustymi rękami nie wrócę do domu. No, także jestem skupiony na szukaniu, a tutaj jeszcze muszę nagrywać. O! Prawie bym go nie zobaczył. Widzicie, bo przy takiej pogodzie on, one się strasznie zlewają z tymi liśćmi. Ich nie widać praktycznie w ogóle. No i są kolejne, piękne. Mhm, prawdziwki. Ale takie jakieś liche, nie? <laughs> Dobra, już nie narzekam. Ważne, że są. O, coraz więcej. No i to mi się podoba. Raz za razem kolejne.
O, piękne. Cyk, wyrywamy. Cyk, delikatnie. O, tu rosną kolejne małe, widzicie? Patrzcie, grzybni. Hmm. Dobra, zasłonimy grzybnię, może coś tu jeszcze urośnie. Zawsze o tym myślę i zawsze o tym zapominam, czyli o tym, że warto by było zabrać sobie jakąś ścierkę, żeby się wycierać. To głównie jak jest deszcz. To jest taka sytuacja. O, patrzcie, noga zjedzona. Kurczę. Szkoda, bo nóżkę też lubię. Niektórzy nóżki wyrzucają całkowicie. Ja lubię. Na przykład do suszenia są fajne nóżki. Do zamrażania też jak najbardziej. Nie mają może takiego pięknego aromatu jak no, główka, ale też są super. Pociece w tym roku jakieś takie liche, zjedzone. Gdzie tu jesteś zjedzony? Gdzieś tu był już, o, takie dziwne. Ja to wybredny się zrobiłem od jakiegoś czasu. Nie zbieram już takich grzybów ze względu na to, że no po prostu trzeba to nieść w wiaderku czy tam w koszyku i to waży i później tak idzie do wyrzucenia. Ale dawniej, jeszcze kilka lat temu, no to wiecie, wow, grzyby, nieważne jakie, ważne, żeby zebrać i ważne, żeby było dużo w koszyku czy w wiaderku. Teraz już się tak nie napalam. Biorę to, co jest najlepsze, resztę zostawiam w lesie, może ktoś sobie z tego skorzysta. Kolejny samotny, pojedynczy, no, w mchu, pięknie. O! <laughs> Przypadkowo znalazłem jeszcze jednego. No cudownie. Co roku to powtarzam i w tym roku też to powtórzę, że warto iść do lasu. Nawet jeśli nie potrafisz zbierać grzybów, nie masz umiejętności zbierania grzybów lub po prostu nie lubisz grzybów, ale warto dla tego krajobrazu, dla tego dźwięku, czyli lasu podczas deszczu. No to jest coś pięknego. Cisza, spokój, żywego ducha tutaj nie ma, nikogo. <laughs> Po prostu można się fajnie odbodźcować i zrelaksować. No a przy okazji, jak masz chociaż troszeczkę ochoty na to, żeby pozbierać jakieś grzyby, to znaleźć sobie grzyby na przykład na sosik, na obiad lub sobie ususzyć do e, kolacji wigilijnej, świątecznej, na uszka na przykład. Ja mamie właśnie na uszka zbieram, suszę i później jemy to w Wigilię. Generalnie warto. Warto przejść, odpocząć, bez telefonu, bez jakichś niepotrzebnych rozpraszaczy. Po prostu ty i las, i deszcz. O, jakieś przeszkody. Pierwszy pociec do zebrania. Ładny, a tutaj dalej. Mm, duże, duże grzyby. Ktoś tutaj chyba nikt nie był.
O. No ten to taki już marny, ale ładny. W sensie takim, że ładny okaz. Patrzę, czy jeszcze gdzieś indziej nie ma, a nie ma. No, kolejne trzy sztuki znalezione, plus yy, pociec tam u góry. Borowik ceglastopory. Są kolejne cztery sztuki. Tutaj widać, że ktoś dawno nie zaglądał. Pamiętajcie, żeby uważać przy takich zwisach tutaj yy, przy drzewach. Jak ktoś tutaj taki zrąb robi, ścina drzewa, ale nie posprzątał jeszcze do końca. No bo coś się może nam na głowę przewrócić. O, tam widzicie takie pęknięta. Tutaj wszędzie wiszą gałęzie. Jakby był wiatr, to raczej bym tutaj nie wchodził. Ale za to mamy trzy, cztery prawdziwki. Jeden. O, to jest masakra. Tego nie biorę. Nie biorę tego. Dziękujemy. O, zostawimy, może ktoś sobie zabierze. Ten też. Nie, nie dla mnie. I ten, o, ale za to tutaj jest jakiś taki ładny. Ten też nie bardzo. Zjedzony. Popatrzcie, cały zjedzony. To nie ma co. Odkroję to wszystko, może jakiś fragment zostanie. O, z tego coś może będzie. Reszta nie bardzo. No dobrze, właśnie zmierzam w stronę domu. czterdzieści pięć minut. Mały spacerek po lesie. Małą łyżeczką pomału, żeby się nie zasypać grzybami. Pewnie odwiedziłbym jeszcze kilka innych miejsc i pewnie bym coś znalazł, ale to nie o to mi chodzi. Ważne, żeby sobie coś znaleźć, ususzyć, bo też no, nie mam tak dużo miejsca do tego suszenia. I, <laughs> i czasu na to, żeby siedzieć nad nimi i je po prostu obierać, te grzyby. Więc wracam. I jeszcze na sam koniec dwa ładne pociece znalazłem. No, ta, takie pociece to można zbierać. W ogóle pociece to się całkowicie już zlewają z lasem. <laughs> Tam jeszcze na dole jest niżej jeden, drugi. Podejdziemy tam. Hop. O. No i też ładny. Nie taki bardzo zjedzony. No. Tak one się zlewają maksymalnie z lasem. Jestem już w osadzie. Pierwsza sprawa po przyjściu do domu to oczywiście obowiązkowo myjemy ręce. Ja grzyby sobie suszę na takim piecu kaflowym. Mm, tutaj już mam z poprzednich dni. Już pomału gdzieś tam są przysuszone. No niestety mam trzy kolaki, więc muszę sobie jakoś radzić, więc pewnie część zdejmę, tych, które już tak się przysuszyły. Położę sobie właśnie na takim papierze i nabiję świeże. Dołożymy do pieca jeszcze o, takiego drobniejszego, bo przed wyjściem na grzyby sobie rozpaliłem. Fajne ciepło z takiego pieca jest. A dodatkowo można sobie jeszcze suszyć grzyby i gotować tutaj na płycie. Zabieram się za obieranie grzybów. Dwa talerze, jedne do mrożenia, drugie do suszenia. Nóżka stąd do mrożenia, ale pociecę dodam do... Nie, do, przepraszam, do, do suszenia. Pociec do suszenia jest dość mokry. O, mokry bardzo. Yeah. Mam nadzieję, że to się wysuszy.
Chociaż jak będę palił teraz w piecu, to powinno się wysuszyć. Grzyby mam gotowe. Tutaj mam przygotowane do płukania. Następnie jak wypłukam, zostawiam je na około dwie godzinki, żeby wyschły, przeschły. Przy tej wilgotności powietrza tutaj w domu to one bardzo szybko tracą tą wodę, przynajmniej powierzchniowo. A tutaj mam przygotowane do suszenia. No i co? No i pozostało je tylko przygotować, nabić na kolaki, ususzyć i będę miał gotowe na jesień, zimę i może wiosnę. Mam nadzieję, że to nie ostatni film z grzybobrania w tym roku. Zobaczymy, jak pogoda, bo to wszystko zależne w zasadzie od pogody, jak będą rosły grzyby. A dzisiaj już z Wami się żegnam. Dziękuję za obecność podczas dzisiejszego filmu, no i zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, cześć.